Jest to wiadomość skierowana do wszystkich. Jest to wiadomość skierowana do wszystkich. To jest 3-kilogramowe opakowanie. Sól z mikroelementami w kolorze takim pinkowym. Świeżo kupiona firmy Hera. Firmy Hera. 3 kg. Więc tutaj widać, mam nadzieję, że wyraźnie. Można sobie poczytać. Gdyby co. Dobrze. Kto to produkuje i przywozi do Europy? Zobaczmy. PB Foods Europe B.V. Breda Sewek 108A. Breda Sewek 108A. Myślę, że gdzieś to jest koło miasta Breda. Tak mi się wydaje. Gdzieś koło Bredy. Później na mapie sprawdzę, ale to nieistotne. Więc to jest ulica Breda Sewek 108A. Kod pocztowy 4902 NS Oosterhout, Netherlands. Netherlands. Mam nadzieję, że to widać. Gdyby co. Tutaj jest widać wszystko. Więc Magdalena Kaliszewska narusza teraz to, że nie mógłbym kupować soli z Himalajów, soli z mikroelementami w tej firmie Netherlands. Więc prosiłbym, gdyby co, pogadać z Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, Wrocław, jako pracownik sądowy i bandyta międzynarodowy jednocześnie, pogadać z nią tam, nie wiem, może się znajdzie coś tam, jakiś temat, żeby z nią pogadać po prostu. Dobrze, a tu mam sól też himalajska.
Tylko że opakowanie 800 gramów i innej firmy. Doktor Natura, jak widać. Więc to jest kolor pinkowy. To też jest kolor pinkowy. A teraz zobaczmy, jakie interesy narusza bandyta międzynarodowy Magdalena Druzgała-Szczepanik. Kod paskowy 54 55582. Więc ten bandyta międzynarodowy Magdalena Druzgała-Kaliszewska narusza interesy tej firmy, która tutaj jest. Więc przynajmniej to już mamy ustalone, że sól jest zdrowa i trzeba tą sól jeść. Tu jest następne opakowanie tej soli, ponieważ wziąłem kilka opakowań. Nie będę po jedno opakowanie biegał do sklepu. Proszę bardzo, więc to są dwa opakowania małe. Aha, tu jest trzecie opakowanie. Takie same, tu jest trzecie, bo to jednego dnia kupowałem. Więc tu są trzy małe, już dwa zjedzone, a to jest otwarte. To jest otwarte. Właśnie teraz to trzeba dokończyć. Tak wygląda sól otwarta, gdyby co. Dobrze, a tu jest sól Natural Rock Salt. Jeszcze raz. Natural Rock Salt. Ci, którzy nie ogarniają języka angielskiego, czyli rock, sól kamienna. To jest firma Alamger. Jeszcze raz, Alamger. Więc tutaj ogarniemy sobie to, czyje interesy narusza bandyta międzynarodowy europejski Magdalena Druzgała-Szczepanik. Więc to jest, jak widać, sól kamienna. Być może w tym oświetleniu po prostu nie widać za bardzo dokładnie, jaki to jest kolor, ale tak mi się wydaje, że ciutkę bardziej być może był różowy, ale no nieważne. Tak wygląda sól kamienna i po prostu później można zrobić sól Taką jak piasek ją przemielić. Dobrze, więc zobaczmy sobie, czyje interesy narusza bandyta międzynarodowy Magdalena Druzgała-Szczepanik. Poczytajmy sobie. Kod paskowy 5036420. Opakowanie jest takie trochę wytarte, ale to jest różne kontenery, tyle tysięcy kilometrów, zmiana klimatu i te sprawy. Dobrze, więc do końca 25 roku sobie z tymi kamyczkami jakoś poradzę. Więc sobie teraz poczytajmy, co tu pisze, bo to będzie ważne. Adil Trading Company. Może tutaj za kamerą coś poczytam. Nie wiem, jak to będzie wyraźnie. No dobrze. Postcode, czyli kod pocztowy 47 950 Pakistan. Pakistan. Tu jest telefon, faks, to tam sobie można poczytać. I tu na dole pisze Product of Pakistan, czyli pieniążki za tą sól, za zakupienie tego produktu powędrowały do władz i narodu pakistańskiego. Więc skundlony, parszywy bandyta międzynarodowy Magdalena Druzgała-Szczepanik, Wrocław, przypominam, Wrocław, Dzierżoniów, Bielawa, Pieszyce, Dolny Śląsk. Ona narusza interesy państwa Pakistan. Jeszcze raz, skundlony, parszywy bandyta międzynarodowy Magdalena Druzgała-Kaliszewska poprzez pojmanie mnie i wtrącenie do jakiegoś śmiesznego więzienia lub czymkolwiek by to nie było, spowodowałoby to, że nie mógłbym kupować produktów azjatyckich. Product of Pakistan, sól himalajska, firma Alamger. Proszę o tym nie zapomnieć i porozmawiać z tym bandytą międzynarodowym we Wrocławiu Magdalena Druzgała-Szczepanik. Ona zna dobrze język angielski i być może pakistański też, więc spokojnie można ją tam odwiedzić i z nią porozmawiać. Więc już wiadomo, że ten bandyta skundlony wrocławski Magdalena Druzgała-Szczepanik narusza interesy finansowe firmy Doktor Nature. Ona narusza interesy oraz narusza interesy firmy Hera. Firmy Hera. 3 kilo soli. Więc mam nadzieję, że jest zbieżność. Więc skundlony, parszywy bandyta i przestępca międzynarodowy Magdalena Druzgała-Szczepanik, Kaliszewska, Wrocław, Wrocław, Polska, Wrocław, narusza interesy PB Foods Europe BV, Bredasweg 108A, kod pocztowy 4902 NS, Oosterhout, Netherlands. Netherlands. Więc ten bandyta groźny, międzynarodowy, pracownik sądu we Wrocławiu, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, Magdalena Kaliszewska, pierwsze piętro, sekretariat, pokój 168, narusza interesy bardzo wielu firm produkujących zdrową żywność i między innymi firmy Alamger z Pakistanu. Więc jest to dobra okazja, aby porozmawiać osobiście tego parszywego, skundlonego bandytę, odwiedzić we Wrocławiu na pierwszym piętrze, ulica Podwale 28, pokój 168 i sąsiednie pokoje obok. To jest rejonówka, Wydział Pierwszy Cywilny, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyk, więc można z tym bandytą międzynarodowym usiąść tam i pogadać sobie. Może się ogarnie, a może się nie ogarnie. Więc zobaczymy, co tutaj. To świeżo kupowane. Aldi.
Pierwsza 36, to jest dziewiąta 6, a tu jest dziewiąta 5, czyli skundlony, parszywy bandyta międzynarodowy, pracownik sądu we Wrocławiu narusza interesy wielu, wielu firm, które zajmują się zdrową żywnością w Europie. Ale tak się dzieje za parszywej zmiany, która jest super instytucją, że dopuszcza do tego, żeby jeden parszywy sekretarz sądowy we Wrocławiu, nie wiem, czy ma olej w głowie ten bandyta, czy nie ma oleju w głowie, ona narusza interesy już kilka lat wielu firm sprowadzających zdrową żywność do Europy. Dziękuję bardzo.